Proszę Państwa, oprócz dodatku soli i saletry mamy inne dodatki. Możemy dodawać przyprawy w postaci suchej, w postaci wywarów. Można dodawać cukier. Dawniej dodawano cukier koniecznie do peklowania, bo potrzebowały go bakterie denitryfikujące. W każdych starszych przepisach branżowych było napisane w recepturze cukier, ale była uwaga tylko w okresie zimowym. Natomiast w letnim nie był potrzebny. Jeśli chodzi o dodatki cukier. Po co dawniej używano do tego? W tej chwili, jeśli dodamy cukier do solanki, to tak. Osiągniemy efekt słodkości tej solanki, to jest po pierwsze. Po wtóre, cukier jest pożywką dla bakterii kwasu mlekowego, które, jeśli będą obecne w solance, to obniżą nam pH tej solanki. Jednocześnie y, obniżone pH solanki i mięsa, nie tyle solanki, solanki też, ale głównie mięsa, powoduje, że barwa po obróbce termicznej jest bardziej czerwona, podkreślona ta barwa jest. Natomiast jeśli nie ma, nie dodaliśmy cukru, nie by wystąpiła fermentacja, więc tej barwa troszeczkę jest inna. Ale to nie znaczy, że ona jest aż tak duża różnica. Jest to zauważalna, ale nie na tyle znacząca, żeby koniecznie dodawać. I to jest taka rola cukru. Słodkość i podkreślenie barwy. Jeśli chodzi o przyprawy, dawne przepisy na wędzonki, oprócz bardzo dużych stężeń, bo proszę Państwa, dawniej nie było ciągów chłodniczych, nie było lodówek. Jedynym sposobem zakonserwowania mięsa i przetrzymania go przez jakiś okres czasu to było bardzo porządne, duże zasolenie. Po prostu się nie żałowało soli. Po przetrzymaniu dwutygodniowym elementów na wędzonki, te wędzonki się, to mięso się moczyło w wodzie przez określony czas, żeby wypłukać sól. I wtedy dopiero poddawało się wędzeniu. Dodawało się przyprawy typu listek laurowy, ziele angielskie, czosnek, majeranek, kminek, owoc kolendra. Te substancje, przepraszam, te, substan- te przyprawy powodowały, wydzielały olejki eteryczne, przechodziły do solanki, jednocześnie przechodziły do mięsa i później po obróbce termicznej ładnie pachniało czosnkiem, jałowcem lub zielem angielskim. Było to miłe i przyjemne, proszę Państwa, ale jest jedna rzecz. Te przyprawy tuszują prawdziwy smak mięsa peklowanego.
I ten prawdziwy smak mięsa peklowanego jest wynikiem tworzenia się tak zwanego aromatu peklowniczego. Co to jest ten aromat peklowniczy? Aromat peklowniczy to jest nic innego jak odpowiednia substancja, która powoduje, że mięso peklowane nam ładnie pachnie. Oczywiście pod warunkiem, że to jest wszystko świeże i zrobione w sposób taki właściwy, żeby <clears throat> przepraszam, w sposób właściwy, że nam się to nie popsuło. Aromat peklowniczy w przypadku stosowania saletry tworzył się wówczas, gdy tworzył się, powstawał tutaj tlenek azotu. Natomiast w naszym przypadku on tworzy się momentalnie. Po, jak dodajemy mięsa, następuje proces peklowania i tlenek azotu, łącząc się, bo to głównie chodzi o to, że łączy się z białkami i tworzy się aromat. Proszę Państwa, ja Was namawiam. Zróbcie sobie kiedy, jeśli stosowaliście przyprawy do peklowania, zróbcie sobie kiedyś chociaż raz jakąś wędzonkę bez dodatku przypraw, tylko wyłącznie. Jeśli Wam będzie smakowało, to możecie sobie to powtarzać. Jeśli Wam nie smakowało, to możecie tego nie robić. Ale pamiętajcie też o tym, że przyprawy, głównie czosnek i inne przyprawy też mogą powodować psucie się solanki. Wynika to z tego, że najprawdopodobniej, że na przyprawach są bakterie, które gdy dostaną się do solanki, gdy jest dużo pożywienia, one po prostu namnażają się i mogą zepsuć solankę, zepsuć mięso. Także trzeba codziennie kontrolować, jaki jest zapach i konsystencja, barwa solanki. Teraz można jeszcze zamiast dodawać na sucho, sypać, wrzucać do solanki, można zrobić tak zwany wywar, czyli z przypraw. Czyli to jest na tej zasadzie, że odmierzamy sobie, czy tam bierzemy ileś ząbków czosnku, liści, przypraw, wrzucamy do garnka z wodą, gotujemy, żeby się zagotowało. Niektóre przepisy mówią gotować na przykład czterdzieści minut, co jest moim zdaniem wielkim błędem, ponieważ wszystkie aromaty z tych przypraw uciekną. Olejki eteryczne, które to znaczy, które powodują, dają określony aromat i zapach, one są bardzo lotne i już potrafią się ulatniać w temperaturze powyżej na przykład trzydziestu stopni. Jeśli będziemy gotowali czterdzieści minut w stu stopniach, więc wyobrażacie sobie Państwo, że tych olejków eterycznych, tego tak zwanego zapachu tych przypraw praktycznie nie będzie. To jest jeśli chodzi o rolę cukru i przypraw stosowano przy peklowaniu. Jeszcze jest taki składnik podstawowy, woda. O tym nie powiedziałem zupełnie. To znaczy dawne przepisy mówiły tak. Żeby przygotować solankę, a nawet były nazwy określenia jak na przykład ropa. Proszę nie mylić z ropą naftową, olejem napędowym, tylko nazywano to ropą. I mówiły przed sporządzeniem solanki zagotować wodę, wystudzić tą wodę i wyprażyć sól. Wyprażyć sól na, na patelni czy jakimś naczyniu, żeby pozbyć się bakterii, zniszczyć je, które występują w soli. Ale powodem tego wszystkich, wszystkich zabiegów było to, że po pierwsze woda w większości gospodarstw domowych w dawnych czasach praktycznie była, biorąc pod uwagę dzisiejsze parametry dla wody, była niezdatna do picia. Druga sprawa, zdacie sobie Państwo sprawę, że poziom higieny w tamtych czasach, a poziom higieny w obecnej chwili to jest, są dwie, dwa różne jakieś przestrzenie, jeśli chodzi o stosowanie i stosowanie tej higieny. To są dwa, jak gdyby w cudzysłowie, różne światy. Proszę Państwa, dawniej nie było pewnych urządzeń, nie było bieżącej wody, nie było yy, nie odprowadzania była ścieków, nie były te ścieki oczyszczane, oczyszczane i tak dalej, i tak dalej. Dlatego w tej chwili, jeśli ktoś chce sporządzać solankę z przygotowanej wody, ma do tego prawo i nie ma nic, nie mam nic przeciwko temu, ale jeśli wie, że woda w jego gospodarstwie domowym jest dobra i czysta mikrobiologicznie, a tego na sto procent nie możemy stwierdzić, ale jeśli stosujemy, pijemy wodę nawet z kranu i wam, nam smakuje, to możemy spokojnie tej wody użyć do sporządzenia solanki. Nie musimy robić prażenia soli, ponieważ mamy peklosól, a peklosól jest przygotowana na soli na ważące, to znaczy na soli czystej. Tak przy okazji powiem, dlaczego się nie stosuje soli kamiennej przy sporządzaniu solanek. Jak doskonale Państwo wiecie, sól taką kamienną, niejodowaną, gdy rozpuścimy w wodzie, to na dnie zbierają się osady. I te osady, nierozpuszczalne związki soli, tam też często może być i piasek. Bardzo łatwo nam się może przykleić do mięsa i później On pod, w czasie tych czynności technologicznych, które my robimy, doprowadzając do wyrobu gotowego, ten piasek może nam się nie odkleić. I no, nie jest to zbyt dużą przyjemnością konsumowanie pięknie pachnącej szynki, a w pewnym momencie czujemy, że coś nam zgrzyta między zębami. Dlatego stosuje się sól ważonki. Odnośnie jeszcze soli jodowanej. U nas w kraju się joduje sól, jest to obowiązek ustawowy, natomiast przemysł mięsny nie używa soli jodowanej, ale nie dlatego, że jod przeszkadza w peklowaniu. Dlatego po prostu, że nie potrzeba jodować tej soli. Jod nie wpływa w żaden negatywny sposób na produkcję wyrobów peklowanych.